Widzowie, wiem, kto to jest. Daniel, poznajesz?
Eee, dobra, ja wracam. Ej, ej, paliwo się skończyło.
Nie pier...
Mówię serio.
Ech.
A dobra, jednak może jeszcze... Jeszcze trochę może jedzie, widzowie. Dobra, jedzie, jedzie dalej.
Gdzie Dobra, idźcie już.
Chyba. Co?
Idź już, Jeremiasz, z Danielem, ja poczekam na niego.
Dobra, dobra, dobra.
Bo kolega się wystraszył.
A, a. Ej, e,
Wiesz, niepokoiły mi te dwie postaci, ten czerwony psychiatryk, który tu jest.
księga doktora.
Co?
No, la, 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 la.
Ej, tu Elmira umarła.
Co? Nie.
Daniel?
Przecież Daniel poszedł, kazali, kazaliśmy mu.
A.
On to pewnie... O, latarnia.
Jaka rzecz?
O! Bierzemy.
Ale ty nie wiesz, o co chodzi z nim.
Ja nie wiem, ale...
O!
A! O, moje oczy!
O!
Co jest?
Co? Dobra, że portal zamk.
Nie wrócimy.
Jak nie wrócimy? Gdzie ty jesteś?
Brama zamknięta, otworzę bramę, musimy klucz znaleźć. Więc idziemy w drugą stronę, mordeczko.
No i teraz to jest jakiś escape room, nie to co wcześniej.
Co? A co było wcześniej? Tutaj też klucz, więc musimy znaleźć gdzieś po trawie.
Chodziliśmy po... Chodziliśmy po psychiatryku. I ta Elmira tam biegała.
Idziesz ze mną? A, dobra.
Dobra, rozdzielmy się, spotkamy się przy bramie.
Mhm.
Jak znajdę klucz.
Ciągle jesteśmy na szczęście połączeni przez telefon. Jezus!
Sorry, niecelowo biegłem za tobą.
Mam nadzieję. Ja nie biegam. Ej, typie, bo...
Wiem. Latarnia ci się kończy, jakby co.
No, ci też chyba.
Ale można ją uzupełnić.
Na szczęście.
Więc ja sobie uzupełnię przed wejściem tam.
Może tam też będzie, więc ja nie. Teraz druga strona. Ty tam idziesz, to ja tu idę.
No, idioto.
Co? Co?
O!
Klucz? O.
Nie, skała.
Jo.
Wiesz, na wszelki wypadek, ale czerwono.
No dziwne. A!
O kurde.
Co to?
This night at Freddy's and I want to another
<laughs> Nie wiedziałem, że były dwie. Dobra, ej, to będzie dużo warte.
No. Jak przeżyjemy drugi raz.
Już nie wiemy, czy zginiemy, czy nie.
No.
Hmm.
Tylko mówię, że możemy nie przeżyć.
No.
Przecież nie powiedziałem, że zginiemy.
Ja bym chciał.
Zginąć?
Nie, przeżyć.
No to módl się.
O, mam syna. O, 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 o!
Co?
Ska, a, ska.
No, weź podejdź do tej ska- do tej kłódki. Weź ją, kurde, rozwal.
A!
Widzisz?
A było znać... A, otwórz, dobra.
Nie było nic, tylko otwórz bramę. I tutaj też. Właśnie, rozpierdziel.
Idziemy.
W którą stronę?
No chodźmy tu.
Sprawdź, czy nie ma żadnej ścieżki do lasu.
Tu nie ma...
Chodź w drugą najpierw zobaczymy.
Czekaj na mnie. W takim razie.
Yy, z tyłu zwrot!
Co się tam jest?
Nagrobki.
To chodźmy, może tam będzie. Eee... Jezus, się zesrałem.
O, czy wydaje się tutaj działać inaczej?
Dobra. Ech.
No i teraz sprawdzę każde drzewo. Dobra. Podążaj ścieżką. Gdzie jest ścieżka?
Ho, ho, ho!
Mm.
Dobry. Tam coś jest. Przejdę pod... E, oczy!
Widziałem.
Oczy czerwone!
Dobra, to chodź za nim. O! Czego?
Cześć.
Gdzieś jakaś latarnia V I P. Latarka mi się chce.
Co to? Układanka. Będę musiał tu wrócić później.
Okej.
Idę naokoło, nie chcę się pochodzić pod tym.
No ja idę ścieżką.
A tutaj mam coś. Tabliczkę. Co to?
No jak coś, to ja idę ciągle ścieżką.
Spoko, czyli tam za tym słupem, który, pod którym musieliśmy, czy nie?
Kafi.
Czekaj, idę.
To jest inne uniwersum. Słuchaj, no w ogóle opowiem ci coś, co dzisiaj się stało.
Co się stało?
Od dzisiaj jestem z Julką.
Jo! Bratku, gratuluję.
Nie wiesz, masz czego.
Eee, eee.
Też, że to są jakieś dusze. Nie.
Nie wiem, chodź dalej ścieżką.
Ziomek.
Coś szepczało albo...
Jeżeli przeżyjesz...
No.
Wszyscy, chłopaki, jeżeli nie słyszycie.
Co?
Dobra, wy nie słyszycie tam z daleka.
Przecież jesteśmy połączeni ciągle przez telefon.
No, no tak. Jeżeli... Jeżeli zginę, powiedzcie Julce, że ją kocham.
No.
Spoko?
Tak.
Ale na pewno... O!
A jeżeli ja zginę, to powiedzcie Kosiarce, że ja, że ja ją kocham.
Kosiarka. Żadne... Jeżeli...
O to chodzi?
Kur! Skąd ty to masz?
Wziąłem, bo mówiłem, że się...
E, e, uciekaj!
U, o, o, u, o, o, u, o, o.
Nie, nie czekaj, czekaj, ja nie ja Smaży łyso. A, a, pu, a, a.
Co ty pier...
Rytuały. No nie oglądałeś wrestlingu.
E, e, powiem.
Zesrałem się.
Powinienem przeszukać...
Co? Powinienem przeszukać. Czekać na inny kemping?
Bro, ja idę dalej ścieżką.
Bre.
No, tylko ścieżki tu nie ma. Bo...
Artefakt.
Co tam? Co tam stoisz? Ja! To zupełnie latarkę przyda mi się. Dzięki.
O, bo dzięki, bo mam końcówkę.
Ty, bo coś szepcze, albo mi się wydaje.
Cicho. Nie wiem, jakiś bubr pewnie.
Hmm.
Wiewiórka.
No to... Ja idę za tymi duszami.
Człowieku, jestem niecały jeden dzień z biurką i... A! A!